A także yo, hej, cześć, Max strony Wojtas Games. Dzisiaj sobie nagrywam odcinek z jak zwiększyć F P S w Fortnite Battle Royale. I z, wam pokazuję, jak to zrobić. Wchodzicie pierw w, naciskacie w Start, naciskacie w prawym przyciskiem na komputer, właściwości, zaawansowane ustawienia systemu, naciskacie wtedy zaawansowane ustawienia, tu pasuje dla, naj, yy, dla, dla uzyskania najlepszej wydajności, zastosuj, OK, OK, zamykacie i macie taki wygląd. Czekajcie, jeszcze tutaj to opróżnimy. No dobra. Y, drugim sposobem, jakim będzie, to wpisujecie y, konfiguracja. Y, czekajcie. Konfi-, konfiguracja systemu wpisujecie. Naciskacie rozruch, opcje zaawansowane, liczba procesorów odznaczacie, zaznaczacie, znaczy. Naciskacie największą liczbę, OK, zastosuj. Tutaj, jeżeli będziecie mieli trzydzieści, ustawcie sobie na trzy. Teraz wchodzicie w usługi, ukryj i wyłączacie tutaj praktycznie wszystko. Wiecie? Dobra. Uruchamianie to. Tutaj możecie sobie yy, usunąć takie pliki, które ci się uruchamiają razem z komputerem. No to tyle z tego. Odświeżacie. Teraz wchodzicie w rozruch, procent appdata procent. Cofacie się do appdaty, local. Naciskacie Fortnite. Czekajcie, naciskacie, gdzie to było Fortnite Game. Saved, config, Windows Client. Jeszcze możecie się cofnąć. Crash Reporter i usuwacie to. Dobra, wchodzicie w Windows Client, Game User Setting i tutaj macie bl-, tutaj macie trawę, co nie? Patrzcie, tutaj macie trawę, także wpisujecie, jeżeli macie true, jak tutaj, yy, ustawiacie tutaj wtedy false na trawę, false. I teraz yy, Ctrl T, nie, kurde, nie, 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 nie Ctrl T, a jeszcze bym zapomniał, nie zapisuj, jeszcze naciskacie prawym przyciskiem właściwości i odznaczacie tylko do odczytu, oznaczacie i wtedy zastosowujecie. Jeżeli już zrobicie, naciskacie jeszcze raz właściwości i tylko do odczytu wtedy zaznaczycie, jeżeli już zmieniliście ustawienia tutaj już. Czekaj, teraz szukamy display, y, display gamma mode, coś takiego, czekajcie. Szukam tutaj display gamma mode, czekajcie. Czekajcie, czekajcie, gdzieś tutaj to powinno być.
Czekajcie, czekajcie. Tutaj gdzieś to powinno być. Mm. O, tutaj macie display gamma jeden, widzicie? Ust-, jeżeli będziecie mieli tutaj dwa kropka, to stawiacie jeden, tutaj wpisujecie i sześć zer. Pamiętajcie, sześć zer. I zjeżdżacie na dół. I tutaj ustawiacie tak jak ja mam. zero, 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 zero. Tutaj T zero, zero, zero. Tutaj macie T zero, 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 zero. Tu T zero, zero. No. Możecie sobie tak ustawić. Polecam, będziecie mieli więcej F P S-ów. No i co jeszcze? Tutaj możecie sobie... Tutaj mamy true, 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 false. No. I wtedy wchodzicie plik, zapisz, zapisz, tu, prawym przyciskiem, właściwości wtedy zaznaczcie tylko do odczytu, stosuj. OK. I macie. Ym, kolejnym sposobem, jakim bym mógł wam jeszcze pokazać, to wchodzicie w panel sterowania Nvidia. Czekajmy i używ-, zas-, y, naciskacie, y, stosuj preferencje użytkownika, podkreślając wydajność i ustawiacie z jakości na wydajność. Wtedy to się tutaj naciskacie, zastosuj naciskacie. Chwilę wam zlaguje komputer. I wtedy naciskacie, y, konfiguruj funkcję surt, sur, y, no jakoś tak, nie wiem. Kurde, surround, no dobra. Y, naciskacie wtedy, jeżeli będziecie mieli wybór automatyczny, naciskacie GeForce G T X sześćset sześćdziesiąt, czyli swoją kartę graficzną. Nie wiem, na przykład tysiąc pięćset pięćdziesiąt Ti, siedemset pięćdziesiąt Ti, pięćset pięćdziesiąt Ti i takie różne, wiecie o co chodzi. Nie zaznaczajcie procesor, bo to nie polecam. No, jeszcze naciskacie może jeszcze, znaczy wyreguluj ustawienie wideo, nie. Yy, czekajcie, czekajcie. Zarządzanie ustawieniami trzy D. I tutaj wszystko sobie ustawia się tak, jak ja mam. Dobra. I tutaj wtedy ustawiacie ustawienia programu, naciskacie. Wtedy, czekajmy chwilę, aż się załaduje. I tutaj jeszcze będziecie mieli. I tutaj naciskacie tu. Jeżeli nie będziecie mieli tutaj Fortnite, to naciskacie tutaj dodaj. I no i Fortnite, nie? No. Jeżeli wam pomogłem w tym odcinku, no to zostawcie suba i łapkę w górę. Bardzo mi to pomoże w rozwoju kanału. No i co, trzymajcie się i eluwa.